Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy, z tej strony Darek Trucker i zapraszam Was na krótki film. Tak na spontana zrobię ten materiał i w takim razie lecimy z tematem. A jestem dzisiaj w Łaziskach Górnych, jest piątek, ja już powinienem być dawno w domu, ale jednak jeszcze szybki kurs musiałem zrobić, musiałem wykonać. Jestem w Łaziskach, załadowany i zaraz Wam pokażę co. Chodźcie ze mną, idziemy. Takiego jeszcze czegoś nie wiozłem. Dwie palety, te bloki to są fronty do ekranów dźwiękoszczelnych. I to są dwie palety. Jedna paleta około 11,5-12 ton waży. I to teraz muszę pospinać, zaraz Wam pokażę, jak to spinać będę. Jak to pospinam, to wyjeżdżam, zostawiam auto na bazie, inny kierowca z tym jedzie. I to jedzie na budowę, na drogę, na S7 Kraków-Warszawa. Takie coś. O, kotek przyszedł. Jak tam, kotku? Przyszedłeś skontrolować? Jak dobrze załadowane? Dobra, spinamy to. No i ta renówka tetka. Trochę ubrudzona, no ale to nie moje. T460. Poprzedni model, jakim jechałem, też taką szybką trasę, to była T440, a ta jest 60. No, a naczepa Wieltonka. W miarę świeży zestaw. I takie. Dobra, nie zanudzając, działam dalej. Pasy dałem na przemian. Dane, że tutaj będzie klamra i tutaj będzie haczyk. A po drugiej stronie też tak się na odwrót będzie. Wydaje mi się, że lepiej będzie, jak będę z jednej strony naciągał, później będę z drugiej strony naciągał. No jakoś tak. I to zaraz będę wszystko spinał. Jeden już jest zabezpieczony tak. Dwa pasy, dwa pasy. Jeszcze piąty będę jakoś chciał przeciągnąć, żeby podczas hamowania nie poleciało to coś na przykład do przodu. No i tu macie jedna paleta i tu jest jako druga paleta. Teraz idę tutaj spinać dwoma pasami. Pasy już przygotowałem, tylko teraz przeciągnę je i spinam i wyjeżdżam.
Tak to jest pospinane. Dwie palety, cztery pasy na jednej plus piąty pas. Tu jest zabezpieczający przy hamowaniu. No takie dodatkowe wzmocnienie, żeby po prostu przy hamowaniu beton nie poleciały. Tu dwa pasy na sztywno i po drugiej stronie to samo. Czyli dwa pasy pospinane. Tutaj też zrobione dwa pasy na sztywno. Następne dwa pasy i wszystko widzimy. Patrzcie, jak są narożniki, żeby ten beton nie rozpierdzielił się. Mamy 8 pasów, a dziewiąty pas jest podczas hamowania, żeby utrzymało, żeby po prostu beton nie zmiażdżył kierowcę podczas hamowania, jak się przebije przez kabinę. Ile z tym prawdy, zawsze dodatkowe zabezpieczenie to jest na plus. Ja zamykam naczepę i wyjeżdżam. Tak i szkoda byłoby samochodu, gdyby był czyste, żeby przejechało przez te błoto. Ale cóż, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy i zjeżdżamy na bazę. Odpalam furę i wyjeżdżam stąd. Pospinane, papiery odebrane i już Wam pokazuję jaka waga. Panel akustyczny, ilość 16 sztuk, ale według wagi nie ma podanej. No nie, wagi nie ma podanej. No dobra, no cóż zrobić. Dobra, wyjeżdżamy, odpalamy furę.
Jak 37-letniego Łukasza.
A w ogóle to zerknijcie nawet, jakie jest spalanie tego samochodu. Wiadomo, przejechałem 14 km nim od zerowania, ale spalanie 48,4 litra na pusto po mieście. Więc grubo. Dobra, startuję i przejeżdżam przez te błoto, wyjeżdżam stąd, jadę na bazę. Czuję, jest ciężko, jest ciężko.
Przejdę czy nie przejdę? Jak myślicie? Przejdę, spokojnie. To był właśnie pierwszy zakręt, z którym musiałem się zmierzyć, a teraz będzie ten drugi. Tam muszę uważać, bo jest spad w dół. Jak będę się łamał, muszę się podnieść na poduszkach i muszę uważać na ten po lewej stronie daszek, bo on tam wystaje. Ale powolutku, powolutku i wyjadę. Ale powoli i wyjadę. To jest to, że tutaj Megą to jest tutaj masakra. Już się muszę na poduszkach podnieść. No, gdzie jest ten pilot? Kurde, masakra z tym pilotem. Dobra, podniesiony. W takim razie wyjeżdżam. Widzicie u góry? Tu, a tu już miejsca nie ma. Aha, teraz muszę wypoziomować się, bo widzę, że będzie zaraz haczyła dupa naczepy. I wyjeżdżam. Bo tak jak, wiecie, wydawało mi, musiałem to ogarnąć, bo wydawało mi się, że tak jakby ta czarna skrzynka ociera o podłogę. Właśnie to jest to jazda muldą. Te naczepy nie są tak za bardzo dobre na budowy. Trzeba zawsze regulować wysokość naczepy. Którą godzinę mam? 15:44. Wyjeżdżam. Myślę, że gdzieś 16:30 maksymalnie będę na bazie. Działam, działam, dalej jadę. Moi drodzy, kończę tą zabawę dzisiaj. Zjeżdżam w końcu na bazę. Zaraz zaparkuję auto i zakończę ten film. Tylko pierw muszę znaleźć miejsce moje parkingowe. Mam nadzieję, że coś zostało jeszcze. W tą alejkę muszę wjechać.
Auto zaparkowane. No to co, moi drodzy, w takim razie kończymy na dzisiaj. Taki to był krótki wyjazd, taki króciak, taki szybki strzał i na spontana zgrany film. W takim razie dzięki, kochani, że zostaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, czy chcecie takie krótkie, czy wolicie dłuższe filmy. A ja kończę na dzisiaj. Żegnam się z Wami, pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!